Kurwa, kurwa, kurwą pogania. W życiu codziennym każdy na coś czeka, jak wczorajsze brania. Patrzę na miasto, wszyscy pędzą jak wariat. W tej grze o życie każdy chce być rycerzem, nie ma w tym tematu żadnych. Z głośników leci hip-hop, w każdej knajpie tańczą. Kto nie rozumie, ten w tej grze nie znajdzie miejsca. Każdy kąt ulicy krzyczy, że coś się dzieje. Kurwa, życie to nie bajka, ale wciąż w tym, bracie, radość krąży. Zamiast stać w miejscu, ja wolę biegać. Każdy krok to wyzwanie, nie będę się wstydzić w tej obiegi. Sąsiedzi patrzą, mówią, co ten pajac robi, a ja w tym szaleństwie czuję, że jestem na topie w tej krainie szaleństw. Kawa na stole, dym z papierosa w górze. Każdy dzień to walka, a ja wciąż szukam przygód w tej kurwi. Zamiatam te problemy, jak miotłą w piekle. Kto nie ma jaj, ten w życiu nic nie zdziała w tej cierpliwości. Kiedy wchodzę na scenę, czuję ten dźwięk. Publiczność krzyczy, a ja w tym wszystkim nie mam wstyd. Kurwa, miotła w ręku, zamiatam jak król. Każdy wers to siła, niech nikt nie myśli, że to gówno na poziomie. Bez sensu. Czasem jest ciężko, ale nie zamierzam płakać. W tej grze o życie to my robimy co mamy, co nie jest złudzeniem. Więc stawiam się mocno z uśmiechem na twarzy, bo w tym wszystkim ważne, by nie zatracić się w tej grze bez miłości. Złote marzenia, kurwa, porywają jak wiatr. W każdym kroku czuję, że życie to nie żart. Zamiast biegać za kasą, wolę się śmiać. Kurwa, życie jest krótkie, więc nie bądźmy w tym niczym. Dzięki miotle czuję, jak w moim sercu pulsuje. W tej kurwa grze każdy z nas ma swoje pragnienie, więc podnieście ręce, niech każdy się bawi. Bo życie to nie tylko codzienność, to radość, co w sercu się sprawia. Kurwa, kurwa, kurwą pogania. Niech każdy to czuje, niech to zrozumie w tej grze. Bo w tym świecie pełnym chaosu ja wciąż mam ten blask. Z miotłą w dłoni ja przejmuję tę przestrzeń w tym rozkładzie. Więc pamiętaj, że życie to nie tylko pęd. Z kurwą i miotłą w sercu jesteśmy tutaj, bez chwały w drzew. Niech każdy dzień będzie szansą na więcej, bo w tej grze, kurwa, każdy tworzy swoje marzenia w tej przestrzeni.